Zakup nieruchomości z licytacji komorniczej. Brzmi ciekawie, ale na czym się skupić, kupując takie mieszkanie? Jakie kroki należy podjąć, aby zminimalizować ryzyko? Jakie są korzyści licytacji komorniczej? Jakie mogą być potencjalne ryzyka i problemy? Na sam początek wyjaśnijmy sobie, na czym polega licytacja komornicza. Jest to proces, w którym nieruchomość dłużnika jest sprzedawana w drodze aukcji publicznej w celu uzyskania środków na spłatę wierzycieli. Kto przeprowadza licytację mieszkania? Oczywiście komornik. Licytacja komornicza ma charakter otwarty. Co to oznacza? Może przyjść na nią każdy, oprócz komornika, dłużnika oraz ich bliskich. Warunkiem jest jedynie wpłata wadium, które wynosi 10% kwoty oszacowania. A czym jest wadium? To określona kwota, którą wpłaca się jeszcze przed licytacją. Wpłacamy ją po to, aby zabezpieczyć interesy zamawiającego, ogłaszającego przetarg lub aukcję. Sprzedaż mieszkania może odbyć się w drodze wyłącznie dwóch licytacji komorniczych. Druga licytacja jest organizowana, jeśli podczas pierwszej nie udało się wyłonić kupca. Sama procedura licytacji mieszkania nie różni się od pozostałych aukcji, które być może miałeś okazję obserwować, a może nawet brałeś w nich udział. Daj znać w komentarzu, czy byłeś kiedyś na aukcji bądź licytacji komorniczej. Wygrywa ten, kto zaoferuje najwyższą kwotę. Minimalna wartość przybicia oferty w czasie licytacji komorniczej to 1% sumy oszacowania mieszkania. Czyli jeśli mamy zakup nieruchomości za 300 tysięcy, to co 3000 złotych możemy się przebijać. Ile wynosi cena wywoławcza na licytacjach komorniczych, czyli najniższa cena, za jaką można nabyć nieruchomość? 3/4 ceny oszacowania na pierwszej licytacji i 2/3 na drugiej. Wspomniana cena powinna być ceną rynkową przedmiotowej nieruchomości. Mieszkanie z licytacji komorniczej można nabyć jednak po cenie znacznie niższej niż rynkowa. Jest to kuszące, prawda? Ale nie zawsze jest to takie proste, jak się wydaje. Na co najmniej 2 tygodnie przed planowaną datą jej organizacji komornik zobowiązany jest do poinformowania o aukcji publicznej. Obwieszczenie zawiera m.in. datę, godzinę, miejsce licytacji czy cenę wywoławczą oraz wadium do wpłacenia. Gdzie znajdziesz te informacje? Można szukać ich na stronie internetowej Krajowej Rady Komorniczej. I to chyba najłatwiejszy sposób. Informacje znajdziesz też na stronach internetowych danego komornika. Mogą zawisnąć w budynku sądu rejonowego i pojawić się w lokalnej prasie. Już przechodzimy dalej, ale teraz jest dobra okazja, żeby dać suba. Zrób to, póki o tym pamiętasz. Dziękuję Ci bardzo. Nie wszystko złoto, co się świeci, tak kiedyś babcia mówiła. Sprawdza się to również w przypadku mieszkań z licytacji komorniczej. Na co zatem warto zwrócić uwagę?
Bez wątpienia należy uważać na kwotę oszacowania nieruchomości z licytacji komorniczej. Tak, tę kwotę, która widnieje w ogłoszeniu o licytacji. Licytacja nie musi oznaczać wystawienia mieszkania w dobrym stanie w niskiej cenie. Może być wręcz odwrotnie, a wysoka cena może być nieadekwatna do wysiłku i ryzyka, jakie na siebie bierzesz. Bierz pod uwagę obciążenia, o których powinieneś wiedzieć jako kupujący. Jednogłośnie do najbardziej problematycznych zalicza się prawo dożywotniego użytkowania lokalu. Nie ulega unieważnieniu po przeniesieniu własności nieruchomości. To znaczy, że jeśli decydujesz się na zakup mieszkania z licytacji obciążonej takim prawem, lokator będzie miał prawo mieszkać tam aż do swojej śmierci. To nie żart, tak to działa. Ty jako nowy nabywca będziesz musiał mu zapewnić utrzymanie, na przykład wyżywienie. Będziesz musiał zapewnić mu też opiekę podczas choroby, a to nie koniec. Jeśli staniesz się właścicielem mieszkania, bierzesz na siebie obowiązek wyprawienia pogrzebu i pokrycia jego kosztów po śmierci dożywotnika. Prawo dożywocia powinno widnieć w trzecim dziale Księgi Wieczystej. Chyba nie muszę specjalnie nakłaniać cię, abyś ją sprawdził przed przystąpieniem do licytacji, prawda? Innym obciążeniem jest kredyt hipoteczny. Dobrze być świadomy, czy lokal jest obciążony hipoteką. Ale nawet jeśli tak jest, nie musi skreślać to od razu mieszkania z radaru Twoich inwestycji. W momencie prawomocnego przesądzenia własności, po wygraniu licytacji u komornika hipoteka po prostu wygasa. A jeśli kwota, za którą kupujesz takie mieszkanie, nie pokrywa wszystkich roszczeń wierzyciela, nie ma to znaczenia, gdyż proces wygaśnięcia hipoteki nadal obowiązuje. Pamiętaj o tym, że prawo też się trochę zmienia. I teraz nie do końca zaświadczenie od komornika na 100% zabezpiecza. Musimy naprawdę dogłębnie sprawdzić wszystkie możliwości, gdzie dany dłużnik może mieć po prostu długi, bo mogą one przejść na ciebie. Kiedy zobaczymy już cenę nieruchomości, zwykle przychodzi pora na obejrzenie jej stanu. W przypadku nieruchomości z licytacji komorniczych jest to więcej niż konieczne. Nie chodzi tylko o to, czy kolory ścian mieszkania na pewno wpasowują się w twoje gusta. Upewnij się, że mieszkanie nie jest kompletną ruiną. Przed licytacją nieruchomości jest możliwość oględzin. Skorzystaj z niej, tak jak zapewne skorzystałbyś przy zakupie każdego innego mieszkania. Licytacja komornicza nie jest w tym względzie niezwykła, choć niezwykle bolesny może być zakup mieszkania bez oględzin. Wszyscy chcemy możliwie najlepiej i najskuteczniej gospodarować naszymi pieniędzmi. To jest fakt. Nie chcemy angażować się w inwestycje z góry skazane na porażkę. Jakie warunki musi spełnić mieszkanie, aby nie zaliczać je do tej kategorii? Jest ich co najmniej kilka i je wymienimy.
Lokal musi być pozbawiony obciążeń, a nowy nabywca powinien znać jego sytuację prawną i być jej świadomym. Jak już wiesz, hipoteka na nieruchomości to nie koniec świata, ale trzeba mieć pewność, że nie będzie się spłacało dodatkowych zobowiązań. Kupić mieszkanie, nie znając jego sytuacji prawnej, to tak jakby kupić używany samochód, nie wiedząc, jaka jest jego historia, skąd pochodzi i dlaczego ma tak niski przebieg. A koszty mieszkania są zwykle znacznie większe. Drugi warunek brzmi: nabywca powinien dokładnie obejrzeć mieszkanie przed przystąpieniem do licytacji. Trzymając się analogii samochodowej, nabycie mieszkania bez jego obejrzenia można przyrównać do zakupu samochodu wyłącznie po zdjęciu, które podesłał nam handlarz. Jeśli nie znasz handlarza i szukasz raczej samochodu dla swojej rodziny na lata niż na kilka dni, prawdopodobnie tego nie zrobisz, prawda? Nie ma więc powodu, dla którego miałbyś nie oglądać mieszkania. Dobrze byłoby, gdyby cena lokalu z licytacji komorniczej oraz koszt odtworzenia lokalu, czyli na przykład remont, był niższy niż zakładają ceny rynkowe. To jest powód, który motywuje znaczną część inwestorów do sięgania po takie lokale. Szukają mieszkań w atrakcyjnych cenach. Czasem nawet są w stanie podjąć ryzyko, bo spodziewają się, że wkrótce zarobią na mieszkanie znacznie, znacznie więcej. Bo jeśli kupisz mieszkanie z licytacji, nic nie stoi na przeszkodzie, byś później je mógł sprzedać. Co kiedy cena lokalu z licytacji jest wyższa niż podpowiada rynek? Taka inwestycja może być zwyczajnie nieopłacalna i ryzykowna. Szanse na to, że wyższą sumę zrekompensują kosztowności ukryte pod łóżkiem w mieszkaniu, są naprawdę niskie. To rzeczywistość, nie show telewizyjne. I oczywiście na faktach powinniśmy się opierać, kupując nieruchomości. Oczywiście twoje kryteria udanej inwestycji mogą być inne niż moje czy kogokolwiek innego. Chciałbym tylko, żebyś pamiętał o tym, o czym czasem zapomina się w materiałach o mieszkaniach z licytacji komorniczej. Nie każde takie mieszkanie jest okazją na zysk. Niestety część z nich może przynieść ci straty. Podstawowe pytanie brzmi, czy komornik może sprzedać mieszkanie z lokatorem? Niestety tak. Mało tego, w nieruchomości z lokatorem nie będziesz mógł przeprowadzić remontu, ani tym bardziej w nim zamieszkać. A więc jak pozbyć się lokatora z mieszkania kupionego od komornika? Jeśli kupisz mieszkanie w procesie z licytacji z lokatorem, na pewno w pierwszej kolejności warto się z nim porozumieć w sprawie wyprowadzki. Jeżeli odmówi, cóż, nie pozostaje ci nic innego jak dalsza próba rozmowy bądź złożenie wniosku o eksmisję i jej skuteczne przeprowadzenie, co może wydłużyć okres nawet o kilka lat. Jak pewnie się domyślasz, nie jest to łatwy proces. Możesz zapytać, ile czasu na opuszczenie mieszkania po licytacji ma niechciany lokator. Nie stanie się to od razu. Kobiety w ciąży, osoby obłożnie chore, osoby niepełnosprawne, nieletni czy emeryci i renciści mogą zgodnie z prawem zajmować mieszkanie, które do ciebie należy, Chyba że miasto znajdzie im lokal socjalny, zastępczy. Podobnie jest w przypadku korzystających z pomocy społecznej, a także bezrobotnych. Taki stan może występować do czasu udostępnienia im przez gminę lokalu socjalnego, o czym wspomniałem przed chwilą. A to może być kwestią nie dni, tygodni czy nawet miesięcy, ale lat. Mieszkanie wystawione na licytacji komorniczej mogą mieć atrakcyjną cenę. To jest fakt. Ale to, że atrakcyjną, nie znaczy jeszcze, że bardzo niską. Jak przy każdej inwestycji, tutaj też będziesz potrzebował znacznych środków. Czy możesz wziąć kredyt na zakup takiej nieruchomości? Jasne, że możesz. Nie ma przepisów, które nakazują kupowanie takich lokali tylko za gotówkę, ale jest to dość kłopotliwe. Dlaczego? Nie każdy bank chce udzielić wsparcia na zakup lokalu z licytacji. Należy spełnić wiele wymagań, chociażby dostarczyć dokumenty z sądu. Nie bez znaczenia jest też wkład własny i historia kredytowa. Jednak czynnikiem, który zasługuje na szczególną uwagę, są terminy. Zwykle oczekiwanie na rozpatrzenie wniosku kredytowego trwa kilka tygodni. To zdecydowanie zbyt długo, by starać się o niego już po wygranej licytacji. To 14 bądź 30 dni na zapłatę, czy przetargu maks 21 dni. Inną kwestią jest to, że nie wiemy, jakiej dokładnie kwoty będziemy potrzebowali. Przed rozpoczęciem licytacji nie wiemy przecież, za ile mieszkanie zostanie ostatecznie sprzedane. Więc tak naprawdę uzyskanie kredytu hipotecznego na zakup nieruchomości z licytacji komorniczej z mojego doświadczenia jest praktycznie niemożliwe. Daj znać, czy tobie się udało kiedyś taką transakcję przeprowadzić, albo czy słyszałeś o takiej transakcji. Aczkolwiek nie ma sytuacji bez wyjścia. Zawsze można starać się o promesę kredytową, czyli przyrzeczenie udzielenia finansowania do określonej kwoty i w konkretnym terminie. A jednym ze sposobów przekonania banku do udzielenia kredytu jest zabezpieczenie licytowanej nieruchomości innym lokalem, czyli na przykład kogoś z rodziny bądź twoim, jeśli taki posiadasz. Tylko o czym nie wolno zapominać? O ryzyku. Sam bądź z pomocą specjalistów musisz przekalkulować, czy takie działania ci się po prostu opłacają. Załóżmy, że chcesz kupić mieszkanie od komornika, ale nie chcesz robić tego w drodze licytacji. Czy jest taka możliwość? Owszem, przepisy dopuszczają taką ewentualność. Komornik może sprzedać zajęte prawo do nieruchomości z wolnej ręki. Warunek: cena nie może być niższa niż 75% ceny oszacowania. Chyba że na inną cenę wyraża zgodę wierzyciel oraz dłużnik, co jest mało prawdopodobne w kwestii dłużnika. Podsumowując, powiedzmy jeszcze, jak wygląda cały proces krok po kroku. Posłużmy się solidnym opracowaniem. Krok pierwszy to znalezienie ogłoszenia o licytacji komorniczej, to już wiesz. Zapoznaj się z jego treścią. Zrób to na tyle dokładnie, aby od razu wykluczyć pierwsze wątpliwości. Krok drugi to sprawdzenie nieruchomości pod kątem prawnym. Gdzie można przejrzeć dokumenty dotyczące mieszkania?
U komornika lub w sądzie rejonowym w sekretariacie Wydziału Cywilnego. Jeśli oglądasz moje filmy, wiesz już, że warto też zajrzeć do księgi wieczystej nieruchomości. Krok trzeci to obejrzenie mieszkania. Informacja o terminie oględzin widnieje w ogłoszeniu o licytacji. Nie przegap tego terminu i podejdź do oględzin z pełnym profesjonalizmem, najlepiej ze wsparciem jakiejś osoby, która się zna. Oględziny to etap, który może pomóc Ci podjąć decyzję. Już wtedy może się wyklarować, czy decyzja będzie dobra, czy zła. Krok czwarty to wpłata wadium na numer rachunku podany w ogłoszeniu o licytacji. Nie ma tutaj wielkiej filozofii. Jeśli chcesz brać udział w licytacji, powinieneś wpłacić wadium. Krok piąty to przyjście na licytację w wyznaczonym terminie. Przyjdź punktualnie. Najczęściej odbywa się ona w budynku sądu, więc nie powinieneś mieć problemu ze znalezieniem miejsca. Krok szósty. W przypadku wygranej licytacji zaczekaj na postanowienie sądu o udzielenie Ci tak zwanego przybicia, czyli zasądzenie po prostu danej licytacji. Krok siódmy. Znowu dotyczący wpłat. Wpłać w ciągu 14 dni cenę zakupu mieszkania. Jeśli potrzebujesz więcej czasu, złóż wniosek o wydłużenie terminu. Jest to możliwe. Będzie to możliwe do maksymalnie miesiąca. Krok ósmy to oczekiwanie. Zaczekaj na wydanie przez sąd postanowienia o przesądzeniu własności do nieruchomości. Następnie złóż wniosek o nadanie mu klauzuli wykonalności. I ostatni krok. Dziewiąty. Złóż wniosek w Wydziale Ksiąg Wieczystych o wykreślenie obciążeń hipotecznych i wpisanie cię jako nowego właściciela mieszkania. Jeśli chcesz kupować mieszkania, z których na pewno będziesz zadowolony i nie będziesz musiał się borykać z problemami, zapraszam Cię na naszą stronę, którą masz w linku w opisie. Napisz do nas i przekonaj się, w czym możemy Ci pomóc. A co ja o tym myślę? Czy warto kupić mieszkanie z licytacji komorniczej? Na pewno nie jest to zakup dla każdego. Ważne jest zrozumienie procesu i dokładna analiza stanu prawnego i technicznego nieruchomości. Ważne jest ostrożność i czujność, żeby nie wydać więcej niż zamierzałeś, bo tam mogą ci ponieść emocje, a dogryzę temu obok. A jeśli myślisz o nieruchomości raczej w celach inwestycyjnych i dysponujesz odpowiednią gotówką, możesz rozważyć taką opcję. Grunt to chłodna głowa i rozważne oszacowanie swoich celów oraz możliwości. Tylko tak kupisz mieszkanie, z którego będziesz zadowolony. Skutecznego wynajmu. Cześć!